Tak, a ja za chwilę powiem. Papież Franciszek w ostatnim ze swoich listów, który skierował do Polaków z okazji tysiąclecia koronacji królewskich, pisał: Książę Bolesław został ukoronowany na króla Polski jako pierwszy w przesławnych dziejach tego narodu. Stało się to również dzięki niebiańskiemu wstawiennictwu świętego Wojciecha, biskupa i męczennika, który oddawszy swoje życie za Chrystusa, oświecił ten naród światłem Ewangelii i dał przemożne świadectwo również wobec przyszłych pokoleń uczniów Chrystusa. Chciejmy zatem w tym miejscu prosić świętego Wojciecha, serdecznego przyjaciela Bolesława Chrobrego, w intencjach naszej najjaśniejszej Ojczyzny. Święty Wojciechu, przez miłość, którą miałeś dla narodu polskiego, prosimy Cię, zachowaj Ojczyznę naszą od wojny, wad i grzechów oraz innych niebezpieczeństw. Uproś stałą opiekę Bożą dla naszej Ojczyzny, a nam wyjednaj Twoją skuteczną pomoc, abyśmy tu na ziemi Bogu szczerym sercem służyli, a po śmierci mogli oglądać i czcić na wieki wraz z Tobą przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Bardzo dziękuję też, panie prezydencie, za możliwość.
Ja bardzo dziękuję za możliwość prymasowi za możliwość tego, że
Tutaj będą wszyscy przychodzić, bo tędy jest właśnie to wyjście już dalej z katedry, więc
bardzo dziękuję księdzu prymasowi za możliwość tego w takim wyjątkowym miejscu tą tablicę rzeczywiście umieścić. Data odmienna od rzeczywistych obchodów na zawsze będzie upamiętniała też i tą specyficzną okoliczność niestety odejścia Ojca Świętego, tak, i jego pogrzebu, jego męki.
tutaj się znaleźliśmy.